Pomysł nadania tytułu honorowego obywatela Wielunia prezydentowi Andrzejowi Dudzie oraz prezydentowi RFN Frankowi Walterowi Steinmeierowi, którzy, przypomnijmy, przyjechali do Wielunia na okoliczność uroczystych obchodów 80. rocznicy wybuchu II wojny światowej w 2019 roku, zrodził się już po tych uroczystościach, również po kolejnej, jaką było podarowanie dzwonu Pamięć i Przestroga od prezydenta Rzeczpospolitej Andrzeja Dudy dla miasta Wielunia, upamiętniającego właśnie 80. rocznicę wybuchu II wojny światowej. Inicjatorem nadania tego tytułu był Klub Radnych Łączy Nas Wieluń, a stało się to na ubiegłorocznej październikowej sesji Rady Miejskiej. Wniosek uzasadnił przewodniczący Klubu Radnych Łączy Nas Wieluń Jarosław Rozmarynowski. Przypomnijmy fragment tamtego materiału.
Pragniemy wyróżnić pana prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej nadanie honorowego obywatelstwa Wielunia. Jako mieszkańcy miasta, szczególnie mocno dotkniętego tragedią II wojny światowej, doceniamy starania pana prezydenta o przywrócenie historycznej pamięci tragicznych wydarzeń z 1 września 1939 roku w Wieluniu. To właśnie dzięki wspólnej wizycie prezydentów Polski i Niemiec oraz dzięki historycznym przemówieniom wygłoszonym na wieluńskim rynku przez obu prezydentów o tragedii Wielunia usłyszał cały świat. Ukoronowaniem tych wydarzeń stało się przekazanie miastu we wrześniu 2019 dzwonu prezydenta RP Andrzeja Dudy Pamięć i Przestroga, który był centralnym elementem warszawskich uroczystości rocznicy wybuchu II wojny światowej, a który docelowo zawiśnie na odrestaurowanej dzwonnicy wieluńskiej Fary, zniszczonej w czasie tragicznych wydarzeń 1 września 1939 roku.
Stosowne wnioski radni złożyli na ręce burmistrza Wielunia oraz przewodniczącego Rady Miejskiej.
Sposób pełnienia przez pana prezydenta Andrzeja Dudę służby publicznej oraz jego starania i wkład w przywrócenie pamięci tragicznym wieluńskim wydarzeniom z 1 września 1939 roku stanowią dla mieszkańców Wielunia ważny powód wyróżnienia pana prezydenta honorowym obywatelem Wielunia. Podjęcie uchwały Rady Miejskiej w Wieluniu jest wyrazem naszej dumy i radości oraz uznania dla postawy pana prezydenta Andrzeja Dudy. Taki wniosek składamy grupa radnych i proszę o pana przewodniczącego, żeby ten wniosek uszanował. Rangę, my ze swej strony rangę honorowego obywatelstwa Wielunia doceniamy. Pan prezydent dał nam asumpt, dał nam wyjście, podmiotowość jako miasto, jako gmina na cały świat. I to nie jest przesada.
Pomysł takiego wyróżnienia dla prezydenta Rzeczpospolitej nie mógł się nie spodobać także radnym z Prawa i Sprawiedliwości. Dlatego sprawie nadano dalszy bieg. Na niedawnej konferencji prasowej przewodniczący Rady Miejskiej Tomasz Akulicz poinformował, co dalej zadziało się w tym względzie.
13 stycznia podczas uroczystości związanych z nadaniem praw miejskich w Lututowie miałem przyjemność i zaszczyt porozmawiać z prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej panem Andrzejem Dudą. Przekazałem mu informację o procedowanej uchwale dotyczącej nadania tytułu honorowego obywatela Wielunia. Pan prezydent bardzo się ucieszył i powiedział, że to dla niego zaszczyt. Zapewnił, że w związku z nadaniem tytułu w miarę możliwości przyjedzie do Wielunia na uroczystość wręczenia tytułu.
Kilka dni po tej konferencji, dokładnie 22 stycznia, przewodniczący Rady w towarzystwie burmistrza Pawła Okrasy pojawili się w kancelarii prezydenta w Warszawie. Ministrowi Adamowi Kwiatkowskiemu przekazano wtedy dokument dotyczący nadania prezydentowi Andrzejowi Dudzie tytułu honorowego obywatela Wielunia. Panowie otrzymali też informację, że prezydent Rzeczpospolitej przyjmie tytuł. Na razie nie wiadomo jednak, kiedy i w jakiej formie taka uroczystość będzie mieć miejsce w Wieluniu. Zasady nadawania honorowego obywatelstwa reguluje uchwała Rady Miasta z 1998 roku. Komisja elekcyjna, w skład której wchodzą władze ratusza, przewodniczący Rady oraz przewodniczący Komisji Stałych, jednomyślnie zaopiniowała wniosek o nadanie tytułu honorowego obywatela Wielunia prezydentowi Dudzie. Odrzucono jednocześnie wniosek o nadanie tego samego tytułu prezydentowi Niemiec Frankowi Walterowi Steinmeierowi.